Właśnie skończyła się msza, która była kulminacją Światowych Dni Młodzieży w, Ma- w Madrycie. Jesteśmy tutaj przy głównym ołtarzu, gdzie Benedykt szesnasty celebrował mszę razem z no, na pewno kilkoma tysiącami kapłanów. Ludzi było, z tego co e, mówią statystyki, około dwa miliony osób, w tym osiem osób nas z Chicago, z Trójcowa. Ludzie już teraz wychodzą, ale proszę zobaczyć tutaj z wysokości ołtarza, bo już się nam udało tutaj dojść, jakie to jest wielkie morze ludzi. No już myślę, że jedna trzecia tylko została, ale tak, jest to imponujący widok. Ponad sto narodowości. Wczoraj słuchałem spowiedzi, były naprawdę bardzo głębokie, z całego świata ludzie. Myślę, że to spotkanie wydało piękne, dobre owoce. I na końcu mszy świętej Benedykt szesnasty ogłosił, że za dwa lata będzie spotkanie Światowej Młodzieży w Brazylii, w Rio de Janeiro. I na tym kończymy naszą relację i do zobaczenia za dwa lata w Rio de Janeiro.